No hej, witajcie Skorpiony, zapraszam Was na czytanie pod tytułem Poprzednie Wcielenie. Wymyśliłam taki rozkład tak z ciekawości, ludzie teraz często na ten temat rozkładają, tak, chcemy poznać, kim byliśmy po prostu w poprzednim wcieleniu i co być może mamy do przerobienia w obecnym. E, <clears throat> oczywiście bierzcie to jako energię ogólną, prawda? Bo to może być, trafić do kogokolwiek lub jak macie jakieś wizje, sny, przekazy, to możecie sobie takie połączyć, takie fakty i lekcje z tego jakieś wyciągnąć też w związku z tym, prawda? Ja Was zapraszam tam do polubień, pomóżcie mi rozwijać ten kanał, to będzie może ciekawie, jeszcze inne rozkłady też pod innymi tytułami mam w zanadrzu, tak, żeby było ciekawiej. Także będzie mi bardzo miło, jak będziecie obecni oczywiście, prawda? Jak również na inne portale społecznościowe, <laughs> gdzie też jestem pod tą samą nazwą Inez Tiferet. Dobrze, zobaczymy. Pierwsza karta. Kim byliście? Drogie skorpiony. Oj, Królowa Pentakli. Proszę jeszcze na spodzie tutaj. Mhm. Działanie pod względem rozpoczęcia czegoś nowego. Ta Królowa Pentakli to przede wszystkim finanse, chociaż takie też niezdecydowanie. Królowa Pentakli to jest, cieszy się ze wszystkiego, co ma, ale za chwilę no, chciałaby czegoś innego, tak to cieszy się po prostu chwilą. Proszę, same mi kartę wypadły za dużo, to wezmę tylko <clears throat> jeszcze raz. No powiemy tą kartę. Królowa Pentakli to przede wszystkim osoba, która pracuje względem finansów, tak, stabilizacji finansowej. Być może jakaś urzędniczka lub zajmująca się sprawami urzędowymi przede wszystkim, tak. Być może rachunkowością lub coś w tym rodzaju, aktami równie dobrze. A tu są kwestie materialne przede wszystkim. Kwestie materialne, szczęście rodzinne, tak, ale tutaj na spodzie widzimy jakieś tajemnice. <clears throat> A i zdradę jakąś, jakieś trzy miecze. No tutaj w Królowej Pentakli właśnie Królowa Pentakli lubiła być taka trochę niezdecydowana i być może pod tym względem było coś ukrywane yy, też i w tajemnicy. Być może nawet i jeśli chodzi o pieniądze, prawda, o sposób zarabiania właśnie yy, co do tego. Dobrze, zobaczymy, czy byłaś szczęśliwa. Znowu księżniczka kielichów, jak u rybek. <laughs> Byłaś szczęśliwa, byłaś bardzo szczęśliwa i y, przede wszystkim miałaś wiele do wyboru, kierowałaś się taką y, jak to powiem, fantazją i miała, miałaś wiele do wyboru, takim bujaniem trochę w obłokach, tak? I miała y, przede wszystkim, <clears throat> widzicie, ta, ten delfin, on tak rozkwita, czyli byłaś y, piękną być może kobietą, która do siebie przyciągała płeć oczywiście mężczyzn do siebie. Mhm. No i właśnie, trójka mieczy. No nie, bo tutaj dochodziło do zdrad, tak, proszę. I tu trójka kielichów. No. Tu trójka kielichów i tam trójka mieczy. No nie byłaś szczęśliwa, bo to było zdradzane. I tutaj, no, przez być może własnego męża, tak, który sam sobie projektował swój własny świat za twoimi plecami i skupiał się na pracy, finansach i miał swoje utarte jakieś schematy i tego się kurczowo się trzymał, nie zauważając być może ciebie, drogi Skorpionie. No i właśnie tutaj, yy, gdzie mieszkałaś? W trzeciej karcie Król Mieczy. Być może w jakimś, yy, mi to się wydaje, wydaje, ja to tak widzę, takie, wiecie, takie budynki, takie co stoją w takich twardych, takich zimnych, takich ścianach, tam gdzie jest tak zimno, jak to się nazywają, dworki? Dworki, prawda? Tam gdzie, y, jak teraz y, odwiedzamy, zwiedzamy, to tam jest taka atmosfera, taka, taka zimna, że tam nie czuć mm, nic takiego prócz tych ścian i tych murów. Jeszcze dopowiemy. Tutaj znowu księżniczka kielichów mi wypadła po raz kolejny. Tak, i znowu to samo mi się pokazuje. Tak, tutaj marzyłyście o rodzinie, tak? I, i znowu to samo, jeszcze jedną kartę wezmę. Bo cały czas po raz kolejny to samo mi się pokazuje. Wymarzyłyście o, ciepł, o cieple domowym i tego wam widocznie było brak w tym miejscu, w którym mieszkałyście, drogie skorpiony. Tam nie było uczucia, nie było być może takiego zrozumienia rodzinnego, tego ciepła, tylko to było po prostu zimne, wiejące chłodem miejsce. I to właśnie tak samo, tylko i materia się skupywała. Być może byłyście młodymi, a waszym mężem być... A zaraz się o to zapytamy. Zaraz się o to zapytamy. Tylko jeszcze tutaj to pytam kartę. Tak, i tutaj przede wszystkim była stabilizacja. Wy chciałyście tej stabilizacji, tak? I wy nic nie mogłyście być może w tym kierunku zrobić. Skorpiony, tak. No, i wy chciałyście to porzucić.
To miejsce, gdzie nie było tego uczucia, nie było y, przede wszystkim y, ciepła rodzinnego. Być może od tej osoby, z którą byłyście. Kto był twoją bracią duszą? To jest dziewiątka kielichów. To było niby twoje spełnienie marzeń. Mm, ale to chyba było iluzoryczne. Tak jasno ja to widzę, bo dziewiątka kielichów to nie jest pełne szczęście. To jest iluzja, jak dla mnie, szczęścia. To jest jeden krok do szczęścia. Być może miałyście pieniądze, miałyście bogactwo. Niby ten dom, gdzie nie było uczuć, ale tam brak było miłości. Tak, bo tu przede wszystkim skupianie się na, na pieniądzach. To był wasz właśnie mąż. To był, być może to był koziorożec, panna lub wodnik, tak? Ja tak to widzę. Chociaż tu ja stawiam na koziorożca bardziej. No, i to jest, i wy chciałyście po prostu go zostawić, odejść, porzucić, tak, żeby być może albo dopiero ślub był planowany, tak? No, ale to właśnie z koła fortuny marzyłyście o tej rodzinie i tym wszystkim, ale tu jednak wy chciałyście odejść, żeby stworzyć być może z kimś coś nowego. Teraz zobaczymy, czy znasz tą osobę, czy to ta sama osoba w obecnym teraz życiu. Król kielichów. Skorpiony. Wy tą osobę możecie mieć koło siebie. To może być wasz partner, bo tutaj jest pokazane jako król kielichów. Osoba, która wychodzi z uczuciami. Rak, ryby, skorpion. Albo no to też równie jest dobrze i wasza energia. Ale tu jasno jest pokazane, że ta osoba może być waszym mężem, partnerem i tą osobę macie obok siebie, a wy przedstawiacie się jako królowa mieczy. Lub wy, jeste, wy jesteście teraz być może i w energii y, króla kielichów, a y, macie do czynienia, ale nie, czy teraz jesteście obecnie z tą osobą. No to wychodzi na to, że no tak. Tak, drogie skorpiony, wy z tą osobą w tej chwili jesteście. Zaraz dopowiemy tą kartę. I ta osoba do was jest nastawiona bardzo. Po prostu zakochana, tak? Ale co? To jest osoba właśnie z przeszłości. Być właśnie może z przeznaczenia.
Lub wy dałyście powrócić tej osobie. To jest osoba po prostu, z którą musicie przerobić to wszystko. To jest osoba z przeznaczenia. I tu widzicie, jest podejmowanie, przemyśla, przemyśle, przemyślanie, tak? Bo tu jest jednak dobicie z tego powodu i żal. Bo być może doszło do jakiejś zdrady, bo król kielichów, no to wiadomo, to jest osoba, która kieruje się uczuciami nie tylko do jednej osoby. No, być może tutaj tak samo i dochodzi do zdrady. To może jest wasz tak samo i partner, nie musi być mąż, prawda? Tylko obecny partner, z którym w tej chwili macie do czynienia i z którym y, musicie po prostu przerobić tą y, teraz lek- lekcję. I teraz zobaczymy, czy z tą osobą mieliście dzieci. Oj, dziewiątka pentakli, czyli budowa stabilizacji. No tak, że niby przede wszystkim to jest skupianie się na, na materii, tak, na zdobywaniu pieniędzy, na zarabianiu. Jasno jest tu pokazane, o, widzicie. I na budowaniu z tego, co osiągnęliście, z tego, co razem osiągnęliście, budowanie tego, tutaj jeszcze rysuje mi się zodiakalna panna, to z taką osobą właśnie możecie mieć styczność. Tak, czyli dziecko było. Dziecko było. I tutaj widzicie ósemka pentakli. Wy budujecie stabilizację z tą osobą, zbudowaliście z tą osobą stabilizację, tak? Dom, rodzina, to jest zatracenie się przede wszystkim w pracy, na budowaniu tego wszystkiego, żeby wam niczego nie brakowało. Tutaj ósemka pentakli i tutaj też ósemka pentakli się raz, raz pokazała. I dziecko wychodzi na to, że też było w waszym związku. Tutaj, żeby mi się te karty nie poprzestawiały. Mhm, bo mi się pomieszają. Mhm. Teraz, czym się zajmowaliście? Czym się zajmowaliście? Oj, drogie skorpiony. No, podobnie jak u rybek. Przede wszystkim pożądanie, taka no niestałość przede wszystkim w uczuciach, tak, w pożądaniu. No, tutaj jest jasno pokazane, że seksualność jasno się kieruje i taka spontaniczność w działaniu, w zdobywaniu być może swoich celów, tak? I też trochę takie nieprzemyślanie, nieprzemyślane właśnie działanie w tym kierunku. Zaraz to powiemy.
No i właśnie, odwrócone. Wy nie, umia- nie umiałyście postawić własnych granic, tak? Nie umiałyście przede wszystkim, nie byliście zdecydowane, czego wy tak naprawdę chcecie. Tutaj nie było zdecydowania. Chyba że karty mi się po prostu odwróciły. <laughs> Tak, to jest przede wszystkim stawianie granic, tak? I wy tego nie robiłyście, żeby cokolwiek osiągnąć w życiu. I wszystko być może wasz partner, wasz mąż robił, tak? I przez to było takie niezdecydowanie i nie było takiej stałości po prostu, jeśli chodzi o wierność. No, jeśli chodzi o, o stawianiu granic i tym wszystkim. Wy mogłyście się zajmować, no, w takim hmm, niby dom, rodzina, dzieci, ale tu jednak wychodzi z założenia na to, że bardziej kierowałyście się swoją wyłącznie pasją, tak? Gdzie jednak nie było umiarkowania w tym kierunku. No. I tu jak umarłyście, drogie skorpiony, no król Pentakli. To właśnie być może wasz mąż. Może wasz mąż yy, się do tego przyczynił. I to jeszcze odwrócony, tak, że ten być może mąż zauważył, bo mi wyszedł jako odwrócony ten król Pentakli. Yy, w końcu zobaczył, przejrzał na oczy, zobaczył, co się dzieje. I to być może go ruszyło. Poruszyło do tego i mógł po prostu w tym kierunku coś zrobić. Tak, bo ty chciał zbudować stabilizację, a tu w Król Pentakli on tą stabilizację stracił. Widzicie? Przestał o was walczyć. No. Przestał o was walczyć, pozostawił was. I wy w ósemce mieczy. Tutaj być może nawet pokazane, że więzienie jakieś. Być może on od was odszedł, a wy po jakimś tym zostaliście być może i uwięzieni. Mhm. Jasno się pokazuje, albo choroba po prostu te równie dobrze y, mogła was y, jakaś y, wykończyć. Tutaj jest cały czas rydwan, siódemka, pozostawienie, tak, żeby spełnić marzenia, walka o dzieciach, sąd, równowaga i śmierć. Być może zostaliście nawet i skazani, bo jak więzienie się pokazało tutaj yy, i sprawiedliwość, to nawet mogłyście za, za coś zostać skazani przez jakieś wiadomości właśnie. No. Być może o coś zostałyście oskarżone i w ten sposób mogłyście zginąć. Widzicie? Wieża.
To, czego miałeś się nauczyć, to wieża. To jest to. Czyli straciłyście nadzieję, straciłyście wszystko to, co było niepewne w budowie stabilizacji, w budowie rodziny i przede wszystkim być może to właśnie brak tej stabilizacji, yy, jasne jest pokazanie i stawianie granic, tak? I tu też jak właśnie pokazane, że mąż zdradzał, był do was chłodny, uczu-, yy, chłodny uczuciowo i może dowiedział się, yy, no i tak samo i wy mogłyście robić to samo, prawda? No i być może on, jak był na wysokim stanowisku, oskarżył was o coś i przez to zostaliście po prostu straceni. I na spodzie, co mi pokazało, również wieża. No, przez zdrady i oszustwa. Widzicie? No samo mi to pokazało, no. I tu być może przez jakiś wyjazd były działania w tym kierunku. Same karty mi pokazały. Tak, bo to wybór był. Wybór był, być może ktoś wam nowy obiecywał coś nowego, a wy czekałyście, wyglądałyście tak. I to, co byłyście jako cesarzowa. Nieprzemyślane zdarzenia i wy co, yy, jako karta arcykapłanki, niby dojrzała energia, ale tak samo jako kobieta byłyście być może w ukryciu yy, wraz z kimś, tak? Czyli też mógł się kochanek jakiś pokazywać, który był w ukryciu, który wam oferował być może te uczucia, które nie miałyście od swojego partnera, od swojego być może i męża, tak? Co czekało na was w tym domu bez uczuć, bez tego wszystkiego. No i teraz czego musicie się nauczyć tutaj? No właśnie, król buław. Król buław. To przede wszystkim nie idźcie za każdym, kto do was będzie pięknie mówił, kto będzie was pożądał, kto będzie do was z jakimiś ofertami przede wszystkim nęcącymi, kuszącymi namawiał do czegokolwiek, tak, do podejmowania jakiejkolwiek decyzji, do związku, bo to was po prostu zgubi. To was po prostu zgubi. Tak, od, trzeba od takich, od takiej energii się odciąć. I tu jest energia raka, czyli skorpiony, widzicie, bo tutaj będą cały czas oszustwa i znowu wieża się pokazała. Odetnijcie się od być może właśnie yy, Baran, lew lub strzelec, tak. Od takiej energii się trzymajcie przede wszystkim z daleka. To macie przede wszystkim do przerobienia. To jest zakończenie. A kim będzie? Tutaj proszę jeszcze trójka pentakli jako rada. Nie manipulować, nie oszukiwać i przede wszystkim yy, wyjść z trójkątów, prawda? Nie wchodzić w trójkąty żadne. Wybrać jedną osobę do, yy, do stałego związku. To przede wszystkim musicie na to uważać w tym życiu, żeby ta równowaga była, żeby nie żyć w niepewności i wtedy będzie ta stabilizacja i skupić się na domu i na rodzinie, jeśli już taką macie. Przepraszam za mojego pieska, ale szykuję sobie miejsce do, do spania i bez tajemnic. Bez tajemnic. I to widzicie, i to jest wam pisane z przeznaczenia. Wy musicie zachować równowagę przede wszystkim w związku, żeby spełnić te marzenia i tak, i ten dom, dzieci i rodzina, żeby to osiągnąć. No to życzę wam powodzenia w tym życiu i oby się spełniło. I obyście po prostu przerobiły tą lekcję jak najlepiej. Pozdrawiam was, hej!